Lubię takie dni jak ten, gdzie figurka, która jest trudno dostępna, albo w zależności była trudno dostępna, w zależności kiedy wrzucę ten film, trafia w moje ręce. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce na Facebooku, na który was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. I dzisiaj mam dla was bardzo specjalną rzecz do omówienia. Mianowicie będzie to najnowsza figurka Velociraptora Blue, która jest upgrade'em w stosunku do całej serii raptorów z Hammond Collection. Blue to dinozaur z rodzaju Velociraptor, który jest jednym z raptorów pochodzących z Jurassic World, parku rozrywki prezentującego żywe dinozaury na wyspie u wybrzeży Kostaryki. Jest podopieczną parkowego trenera dinozaurów Owena Grady'ego, którego omówimy przy okazji innego filmu. W odróżnieniu jednak od swych pobratymców, Blue jest dość inteligentnym raptorem, który potrafi podejmować decyzje na podstawie własnego, powiedzmy, systemu moralności. I pomimo że Jurassic World ugrzecznił wizerunek Velociraptorów, absolutnie nie należy lekceważyć Blue, bo zabiłaby cię, zanim byś się zorientował, w co się wpakowałeś. Także tytułem wstępu to jest wszystko i pozostaje mi tylko was zaprosić na mój stół recenzencki, gdzie się przyjrzymy dokładnie temu raptorowi. I oto mamy naszą Blue zamkniętą w kartonowym więzieniu. Więzieniu, które zmieniło nieco design, albowiem mamy tu teraz logo osadzone w obręczy, logo Hammond Collection. Tutaj mamy okienko, za którą dinozaur się chowa. Tutaj mamy naszego raptora też pokazanego, Velociraptor Blue. Po tej stronie mamy raptora wraz z logo Jurassic World. Z tej strony mamy informacje na temat recyklingu, na temat jakichś ostrzeżeń, logo Hammond Collection. Z tej strony z kolei mamy sylwetkę naszego raptora, dwa zdjęcia dodatkowe. Velociraptor Blue, Velociraptor Blue nawet po polsku jest napisane, wyobraźcie sobie. I w amerykańskim wydaniu podejrzewam, że tutaj będzie małe bio, które będzie opowiadało historię naszego dinozaura. Niestety europejskie wydania tego nie posiadają. Dla porównania przygotowałem tutaj też dla Was stare wydanie Raptora z Jurassic Park trzy, które możecie sobie teraz tutaj porównać. Jak sami widzicie, troszeczkę się to różni. Tutaj ten T-Rex jest wyraźnie bardziej zarysowany, tutaj mamy Hammond Collection logo, a tu jest po prostu sam Raptor. Także otwórzmy sobie teraz tą figurkę i zobaczmy, jak ona się nam prezentuje. I oto mamy naszego Velociraptora i pierwszym zadaniem, jakie nas czeka, to jest wsadzenie tego oto ogona w jej tyłek. Sprawdźcie sobie teraz jej długość. Na długość wychodzi dwadzieścia jeden centymetrów. Jeżeli odwrócimy nasz super centymetr i raptor nam się nie wywróci, to patrzymy tutaj na osiem cali. Na wysokość mamy około dziesięć centymetrów. Oczywiście z ogonem będzie to troszeczkę więcej, ale jeżeli patrzymy tutaj na głowę, jest to niecałe cztery cale. Sprawdźcie sobie teraz zakres ruchu na niej. Mamy tutaj ruchomą szczękę, głowa jest na stawie kulkowym. Spód szyi ma zawias. Można też obrócić głowę o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ręce poruszają się również o trzysta sześćdziesiąt stopni. Oprócz tego mają staw w łokciu. Niestety nie posiadają stawu w nadgarstku.
Mamy także ruchome nogi, które delikatnie na boki nie wychodzą niestety, ale mają za to staw w kolanie i mają też staw w śródstopiu. Ogon z kolei jest w postaci, ma w środku drut po prostu i dzięki czemu jest elastyczny, można go wyginać. Jak sami widzicie, łatwo zgiąć raptorowi ogon. Także to by było na tyle z naszego zakresu ruchu. Zatem przejdźmy dalej. Blue stanowi wstęp do odświeżonej linii figurek z serii Hammond Collection i wyraźnie różni się od Velociraptora, jakiego znamy z poprzednich inkarnacji serii. Postawiono tu na istotne zmiany, które są efektem działań fanów, takich jak znaczna redukcja rozmiaru stóp, dodanie szklanych oczu, czy ogólnie lepiej wykonane proporcje. Rzeźba, jak zwykle w przypadku Mattel, stanowi powód do zachwytów, bo mamy tu dobrze zarysowane mięśnie, niewielkie guzki, czy ogólną fakturę skóry zwierzęcia przywodzącą na myśl żywy okaz. Dinozaur jest w kolorze szarym z jaśniejszymi pręgami w obrębie ciała. Pysk zdobi korona plastikowych zębów, które wyglądają niestety dość słabo. Mattel pokusił się o wstawienie także szklanego oka, by nadać dinozaurowi nieco realizmu. W mojej opinii jest ono zdecydowanie za ciemne i nawet świecąc dinozaurowi bezpośrednio w gałkę oczną, trudno jest dostrzec źrenicę. Wzdłuż ciała biegnie niebieska pręga, która jest tak charakterystyczna dla tego raptora i od której zresztą pochodzi jego urocze imię. I muszę wam powiedzieć, że bawiłem się nią chwilę na potrzeby tej recenzji i z każdą chwilą rośnie ona w moich oczach. Zakres ruchu jest niesamowicie zadowalający, pozwalający osiągnąć interesujące pozy. Skulpt przypadł mi do gustu dużo bardziej niż poprzednie wydania Velociraptorów i jestem w stanie sobie wyobrazić, że Mattel wkrótce zacznie produkować kolejne warianty raptorów w oparciu o ten model. Mimo obrania rejsu we właściwym kierunku, figurka nie ustrzegła się wad. Jedną z nich jest fakt, że mimo określania Hammond Collection jako produktu kolekcjonerskiego, to nadal zęby są zaokrąglone, żeby nie zrobić nikomu krzywdy. Figurka nie ma również zakresu ruchu w nadgarstkach, co nie pozwala jej ruszać dostatecznie rękoma. I ja wiem, że dinozaury miały dłonie skierowane ku sobie, ale gadamy tu przecież o dinozaurach z Jurassic Park. Finalnie to szklane oko to taki trochę chybił trafił. Założenie było dobre, ale egzekucja tego jest wykonana średnio, bo kompletnie nie widać detali na gałce. Porównajmy sobie teraz Blue z innymi figurkami dostępnymi na rynku. Czas na porównanie z innymi figurkami. Zaczniemy sobie może od największej z nich, bo będzie po prostu ciężko mi ją w jakikolwiek inny sposób tutaj wsadzić. Jest to Therizinosaur z głównej linii Jurassic Park. Dalej mamy Daredevila z serii Marvel Legends. Obok niego postawimy sobie tradycyjnie już Predatora od firmy NECA, który mam nadzieję, że się zaraz nam nie gibnie. Obok postawimy sobie jeszcze Ceratozaura z serii Hammond Collection, z którą ta figurka powinna teoretycznie dobrze współgrać. Obok postawimy sobie figurkę Rossa z serii Friends od Funko Pop.
I wybrałem Rossa dlatego, ponieważ lubi on dinozaury, a ogólnie wybrałem postać z Friendsów, bo moja żona ich bardzo lubi i poleciła mi tą figurkę, powiedziała, że będzie pasować do zestawienia z dinozaurami. Mam nadzieję, że ma rację. I ostatnią rzeczą, która ostatnio pojawia się w naszych porównaniach, jest mała figurka z Lego doktora Strange'a. Także jak sami widzicie, Ross jest praktycznie takiej samej wielkości jak nasz Velociraptor. Doktor Strange to w ogóle jest malutki przy nim. Ceratozaur oraz Therizinozaur idealnie wpasowywują się w rozmiarowo z tą figurką, ponieważ jest to ta sama seria praktycznie, a figurki z głównej serii są tak naprawdę kompatybilne z figurkami z serii Hammond Collection. Daredevil oczywiście jest dużo większy od naszej Blue, chociaż w praktyce wygląda to tak, jakby to był faktyczny Velociraptor w porównaniu do Daredevila. I ostatnią figurką jest, tak jak wspomniałem, Predator, który no w zasadzie sprawia, że Blue wygląda jak krasnal przy nim. Także tak się prezentują, moi drodzy, porównania. Pozwolę sobie tutaj jeszcze na porównanie pozostałych raptorów z serii Hammond Collection z nowo przybyłą Blue. Jak sami widzicie, zaczniemy sobie może od tych dwóch. Tutaj, proszę Państwa, mamy Velociraptora z serii Hammond Collection, który wyszedł jakiś czas temu. To była, zdaje się, jedna z pierwszych figurek z Hammond Collection i moja wersja ma przerobioną głowę, a także przerobione stopy. Jak wyglądały oryginały? Postaram się za chwilkę Wam zademonstrować. Ale jak sami widzicie, nowa Blue jest troszeczkę grubsza, jeżeli idzie o klatkę piersiową. Uda tak nie wystają, jest nieco dłuższa też. I ogólnie porównując do tego Raptora, no ciężko tak naprawdę dojść do jakichś wniosków, bo tutaj największą rolę grały te elementy, które zostały wymienione, w tym wypadku stopy oraz głowa. Także no tutaj to tylko pokazuję Wam na potrzeby po prostu tego filmiku, ale prawdziwe porównanie mamy tutaj, bo tutaj mamy, proszę Państwa, Velociraptora z serii Hammond Collection z Jurassic Park trzy. I jak sami widzicie, ten sculpt nie został upgrade'owany jeszcze. Ale można tutaj sobie spojrzeć na porównanie stóp. Zwróćcie uwagę, proszę Państwa, jak wyglądały stopy w starych figurkach z serii Hammond Collection. Były przerośnięte, były po prostu obrzydliwe. Tutaj z kolei mamy po prostu dużo lepszy sculpt. Ogólnie sama twarz moim zdaniem jest dużo lepiej wykonana, a jakby tego było mało, to ogólnie sama figurka dużo bardziej proporcjonalnie się prezentuje w stosunku do tego raptora, którego widzicie tutaj. Na moje tego to w ogóle można o wyrzucić i skupić się tak naprawdę tylko na figurkach z takiej serii, taki mold, i to powinno być wyznacznikiem kolejnych raptorów, jakie powstaną z serii Hammond Collection.
I tak, proszę Państwa, prezentuje się Blue Velociraptor z Hammond Collection, konkretnie z odnowionej wersji Hammond Collection. I jeżeli tak to ma wyglądać, to ja o przyszłość tej serii jestem spokojny, bo widać tu, że Mattel słucha swoich fanów. Implementacja szklanych oczu czy redukcja idiotycznych wielkich stóp jest krokiem we właściwym kierunku. I jasne, wiem, że chociaż nie obyło się bez wad, to jednak Blue może być dobrym płótnem pod ewentualne późniejsze produkty, jakimi amerykańska firma nas uraczy. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem, to należy je szukać na amerykańskim lub brytyjskim Amazonie. Ceny zaczynają się od stu złotych wzwyż. Biorąc pod uwagę fakt, że mamy tu do czynienia z europejskim pudełkiem, niewykluczone, że wkrótce figurka będzie dostępna w szerszej dystrybucji na terenie Europy. Wówczas w sprowadzeniu może pomóc taki sklep jak choćby polska Monsteriada. A jak nie, to zawsze pozostaje wam ten wspomniany Amazon. Z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to rozważcie kliknięcie subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod spodem, a także jeżeli jesteście zuchwali, kliknijcie dzwoneczek, bo te wszystkie akcje sprawią, że film poniesie się dalej. A ja będę dla was tworzył kolejne filmy. Naturalnie. Trzymajcie się, piona i nara!